Witajcie kochani na moim kanale i zapraszam Was na kolejną dekorację z tego, co mamy na wiosnę i na Wielkanoc. Przygotowałam sobie już wody w takim małym wazoniku. Kiedyś Wam go chyba w zimę pokazywałam, że kupiłam go w Jusku za żadne pieniążki. Tu mam tulipanka, który jest z mojego ogrodu. Ptaki obdzierają im, jedzą liście. Ten się uratował, bo ja mam taki, jak to się nazywa? No, chcę go tak jakoś tutaj, żeby... No nic z tego nie będzie. Okej, niech on sobie wisi, on i tak wstanie, bo zimnej wody mu dałam, także niech sobie się napije. Tu mam żonkilki, takie mini z mojego ogródka i te gałązki. I sobie myślę, że położę sobie ptaszka koło tego. Myślę, że to jest ta dekoracja. Więcej tu nie trzeba, bo ona jest właśnie na tym takim talerzyku. Nie no, ten tulipanek tak mnie trochę martwi. Tu mam jeszcze taką różyczkę z mojego ogródka. Ja myślę, że on się uratuje bardziej, ten tulipanek, jak mu tego liścia tu ściągnę i obetnę mu ładnie. On nie będzie tyle energii zużywał na picie tego. To już będzie za dużo na tego. Widzicie, tu mam jednego tulipanka, który już nie ma w ogóle listków. Obciągnęłam mu dlatego, że były zjedzone, poszarpane takie przez, tu już za dużo jest, przez ptaki.
Moje ptaki nie są jakieś kochane. Każdy mówi, że karm ptaszki, ale wiecie co? W moim przypadku one znajdują sobie co chcą. Ja mam skarby w moim ogrodzie, na to wygląda tak, że one jedzą co chcą. Jak ja bym im dawała jeszcze ziareczka, w sumie sąsiady i wszystko naokoło mnie tutaj daje im, także one nie muszę już im dawać. To jest moja dekoracja jak na dzisiaj. Jest skromna, ale omówi o wszystkim. Jajeczka, nie jajeczka, nie ma rzeczywiście jajeczek. Żonkil to wiadomo, żonkil, tulipan to wiadomo, tulipan, kwiatki i wiosenne i... Także jajeczek nie będę nawet rzucała tutaj, bo w sumie chociaż ja mogę, no ale będzie za dużo już moim zdaniem. Także to jest ta dekoracja. Nie wiem, czy Wam się podoba, dlatego chciałabym, żebyście mi napisali coś na ten temat i poproszę o łapkę. I o co jeszcze poproszę? O to, żebyście na siebie uważali i byli zdrowi, i się uśmiechali, i byli szczęśliwi. <laughs> Właśnie o te rzeczy Was proszę. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa!